Żebym teraz nie poprzekręcał. Jedna droga, trzy formy. Tak ta wystawa się nazywa. O idei tej wystawy i myśli przewodniej powie Beata. Ja natomiast może parę słów tak powiem o, o tym, skąd ta wystawa się wzięła. Nasze drogi z profesorem Wanwenem, Beaty moje z profesorem Wanwenem spotkały się pięć lat temu w Chinach na takiej międzynarodowej wystawie sztuki współczesnej. Tam żeśmy się poznali i od tego momentu w zasadzie zaczęła się nasza współpraca. Profesor Wanwen brał szereg, brał udział w szeregu wystawach w Europie, gdzie spotykaliśmy się, pracowaliśmy w Baia Mare w Rumunii, w Karei, Kuba, pracował z profesorem w Mali, w Austrii. Profesor od trzech lat przyjeżdża do naszej uczelni i prowadzi w katedrze malarstwa takie kursy, kursy mistrzowskie dla naszych studentów. Oprócz tego incydent, akcydent, dwie takie duże wystawy, w których profesor brał udział. Równolegle Beata i ja odwiedzamy Chiny i w Qinhuangdao na Uniwersytecie Yanshan prowadzimy wykłady dla studentów chińskich. Uczymy ich tra- tradycji europejskiego malarstwa. I bierzemy też tam udział w wystawach. Mamy też plany na przyszłość, także a mówię, a ta wystawa jest takim podsumowaniem czy spięciem pięciu lat naszej wspólnej yy, pracy. Jeżeli można, ja bym poprosił profesora Wanwena o yy, krótkie, yy, krótkie wygłoszenie krótkiej mowy. W języku polskim.
To byłoby za proste. Koniecznie.
行，这点儿。嗯，尊敬的校长先生，白亚塔、沃代克，各位艺术家朋友，下午好。我来秦呃，我从秦皇岛，中国 China 中国的秦皇岛来到齐斯托霍瓦，从二零一一年开始到这儿有城市，开始的时候我感觉到很陌生，对这里不太了解。通过我的作品，通过教学，我对这个城市不再陌生，感觉这个城市非常有艺术气氛和魅力。今天下午有这么多艺术家朋友到这儿来参加我们的画展开幕式，我表示非常的感谢，衷心的谢意，谢谢大家。
Ja teraz dokonam krótkiego tłumaczenia. Mam translatora Google i, <laughs> i okulary.